Ty tam, elfie, jak cię zwą?
E, pik, panie.
Idź i powiedz Teyrnowi Loghainowi, że grupa bojowa jest gotowa do rozpoczęcia zwiadu. Damy znać, jeśli natrafimy na coś.
Tak jest, panie. Natychmiast, panie.
Jesteś krasnoludem kroczącym ramię w ramię z szarymi strażnikami? Decyzja godna szacunku. Niewielu krasnoludów chętnie wyszłoby na powierzchnię. Hmm, być może to się zmieniło. Chciałeś czegoś? Nie mamy czasu na pogaduszki. Bo znacznie się od nich różnimy. Jesteśmy popielnymi wojownikami. Pewnie zdajesz sobie z tego sprawę. Metody walki, którymi się posługujemy, pochodzą jeszcze z czasów Luthiasa, krasnoludzkiego syna. Dawno temu trenował z berserkerami należącymi do twojej rasy. Możliwe. Nigdy tam nie byłem, więc nie mam pewności, ale słyszałem, że mamy podobną tradycję. Ujarzmiamy szalejącą w nas furię, pielęgnujemy ją, a następnie uwalniamy, by pozostać na polu bitwy, aż ostatni z przeciwników padnie martwy. To metoda krasnoludzka, ale zaadaptowaliśmy ją tak, abyśmy mogli walczyć z naszymi ogarami u boku. Tak właśnie walczymy. Ja całkowicie polegam na moim ogarze, a on na mnie. Wyszkolony ogar Mabari jest równie niebezpieczny jak dobrze naostrzony miecz. Nie mam oczywiście na myśli miejskiego pieska domowego czy jednego z tych, co to lubią siadywać u starych babci na kolanach. Do odróżniania nas od wrogów psy używają węchu, ale w czasie bitwy zapach lejącej się krwi może je zdezorientować. Dlatego malujemy się za pomocą kadisu, którego woń jest silniejsza od zapachu krwi. Malujemy także nasze ogary, aby wiedziały, że jesteśmy po tej samej stronie co one. Niby jak? Planujesz ukraść nasz kadis i podać go mrocznym pomiotom?
Gdybyś spróbował, zabilibyśmy cię. I to nie jest żart. Mamy przeprowadzić rekonesans w głuszy i sprawdzić, jakie postępy poczyniła horda mrocznych pomiotów. Jeśli nam się poszczęści, osaczymy i zabijemy pokaźną liczbę maruderów. Polowanie uznać będzie można za udane, jeśli mój ogar przeżyje zetknięcie z krwią swych ofiar. Jeśli zginie, będę go dziś wieczór opłakiwać. Krew mrocznych pomiotów jest trująca, ale nie musi być śmiertelna. Te, którym uda się przeżyć, stają się odporne na jej szkodliwe działanie. Strażnicy mówią, że zarażona krew doprowadzi w końcu do szaleństwa nawet tych, którzy przeżyją. Ale dzisiaj to się nie zdarzy. Dzisiaj będziemy polować i zabijać. Dziękuję. Zbliża się polowanie, w którym zamierzam wziąć udział.
Błogosławię cię w imieniu Andrasty. Niechaj Stwórca okaże ci swą przychylność.
Nie powinieneś tu dłużej pozostać, strażniku. Większość tych ludzi została zarażona krwią mrocznych pomiotów.
Ty musisz ich przekonać. Musimy uciekać. Mroczne pomioty nadchodzą. Widziałem je. Zginiemy.
Przepraszam, strażniku. Jest taki, odkąd znaleźli go w głuszy. Dowódca, który go tutaj sprowadził, raczej tak nie sądzi.
Ty... Ty to czujesz, prawda? One zarażają ziemię. Czynią ją czarną i chorą. Czujesz to w środku. Wyjdą z tego lasu i rozpierzchną się po świecie. Jak robaki, które oblazły truchło. Połkną nas w całości.
Dość. Musisz się uspokoić, dobry człowieku.
Były wszędzie. Widziałem je. Ja nie chcę już więcej widzieć. Zamykam oczy i... Proszę, zostawcie mnie w spokoju.
Ach, domyślam się, że jesteś jednym z nowych szarych strażników. Przyjmiesz błogosławieństwo Stwórcy? Tak. I choć nie mogę wyrazić się z szacunkiem o twych przodkach, Stwórca spogląda życzliwie na wszystkich, którzy zechcą przyjąć go do swego serca. Bardzo to nieroztropnie z twojej strony, biorąc pod uwagę nadchodzącą bitwę. Tak czy owak, niechaj Stwórca okaże ci łaskę.
W końcu ktoś się zjawił, by porozmawiać z samotnym więźniem. Nie sądzę, byś tu przyszedł wydać na mnie wyrok. Nie, takich jak ja zamykają w klatce, aż zjawi się ktoś ważny, by zadecydować, co ze mną zrobić. Ulituj się nade mną, proszę. Chodzi tylko o wodę i coś do jedzenia. Od wieków nie miałem nic w ustach. Umieram z głodu. Jestem dezerterem, a przynajmniej tak im się wydaje. Nie ma zresztą sensu o tym dyskutować. Tak to już jest z wojskowymi. Nie chciałem dezerterować, ale kiedy złapiesz kogoś, kto plącze się po obozie w samym środku nocy, to co sobie pomyślisz? A czy to ważne? Chcę tylko odrobinę jedzenia i wody. W końcu i tak bym zdezerterował, tyle że nie wtedy. Nie próbowałem wymknąć się z obozu, tylko kradłem. Upiłem jednego z tych czarowników i zabrałem mu klucz do skrzyni, którą tutaj mają. Jest pełna magicznych błyskotek. W sumie nadal mam ten klucz przy sobie. Tutaj na nic mi się nie przyda, ale mogę ci go oddać w zamian za wodę i coś do jedzenia. Połknąłem go, ale... E, znów go mam, jeśli można tak powiedzieć. Ta, no to chcesz dostać ten klucz, czy nie? Poproś mojego strażnika. Zostało mu trochę z obiadu. Widziałem, jak wkładał to do kieszeni płaszcza.
Wy, członkowie Szarej Straży, towarzyszyć będziecie królowi. Mnie pozostaje męczyć się, pilnując dezertera. Powinni go powiesić, nadziać jego łeb na pikę ku przestrodze. Mówią, że został zwerbowany przed wojną gdzieś w Denerim. Myślał pewnie, że nigdy nie będzie musiał walczyć, skoro służy królowi. Mam rację?
A dlaczego ludzie dezerterują? Bo myślał, że zginie, a do tego jest przeklętym tchórzem. Właśnie dlatego. Albo to, albo nasłuchał się jakiś bzdur, jak to mroczne pomioty mają rzekomo porywać i pożerać żołnierzy. Przecież nie puszczę go wolno, prawda? Już armia zdecyduje, co z nim zrobić. Pewnie czekają tylko, aż ktoś ważny podejmie decyzję, a później go powieszą i będę mógł zająć się czymś innym. To raczej nie będzie pouczająca konwersacja. Co ty powiesz? Ponieważ nikt mi nie przysyła jedzenia, którym mógłbym go nakarmić, jedynym rozwiązaniem byłoby, gdybym oddał mu część swojego posiłku. Dobra, dobra, niech sobie biedaczek podje, zanim go powieszą. Chociaż nie wiem, dlaczego aż tak cię to obchodzi. Ale jakby co, to ja nie miałem z tym nic wspólnego. Jak ktoś zapyta, czemu więzień beka, powiem, że to twoja sprawka.
No więc przyniosłeś mi coś do jedzenia, prawda? Jestem taki głodny, że w każdej chwili mogę paść trupem. Jestem zobowiązany. Niechaj sama Andrasta ześle na ciebie błogosławieństwo. I jak wspomniałem, oto klucz. Na zdrowie. Mój brzuch ci dziękuję. Będę przynajmniej trochę ważył, kiedy przyjdą mnie powiesić.
Przykro mi, główny obóz jest w tej chwili dla ciebie zamknięty.
Wiesz, życie jest krótkie. Jutro o tej samej porze ta piękna twarzyczka może być już ozdobą włóczni któregoś z mrocznych pomiotu.
To niewskazane zachowanie.
Takie spojrzenie mam potraktować jako odpowiedź odmowną? No cóż, szkoda.
To niewskazane. Witaj, młodzieńcze. Jestem jednym z wyciszonych, przyjacielu. Należę do kręgu maginów, jednak zamiast rzucać zaklęcia i czytać mądre księgi, zajmuję się zaklinaniem. Zaklinanie to ogromnie czasochłonny proces, lecz przynoszący nieocenione korzyści. To dzięki zaklinaniu krąg może cieszyć się bogactwem. Licząc wyłącznie na miłosierdzie innych, z pewnością byśmy sobie nie poradzili. Powiem tak, domyślasz się, czemu osoby posiadające talenty magiczne budzą tak powszechny strach? Osoby dysponujące talentami magicznymi przyciągają demony i duchy. Łatwo nas opętać, przez co zmieniamy się w potwory zwane plugawcami. Nawet ci, którzy obdarzeni są niewielkim tylko talentem, przyciągają ku sobie wygłodniałe duchy. Każdy, kto para się magią, może nauczyć się od demonów magii krwi. Dlatego uznawani jesteśmy za istoty niebezpieczne. To nasze przekleństwo. Dlatego właśnie mnie wyciszono. Pozbawiony emocji i talentu, nie wzbudzam obaw. Dla ciebie może, ale ja nie widzę w tym nic okropnego. Cieszę się, mogąc pełnić rolę, którą mi powierzono. Nasze czoła obłożone zostają magią, która uspokaja nasz talent i umysł. O ile wiem, jest to proces nieodwracalny. Gdybyś był magiem, inaczej byś myślał. Naprawdę? Ja nie odczuwam żalu. Moja egzystencja jest dość spokojna. Żyję, jestem produktywny i nikomu nie zagrażam. To takie złe? Może porozmawiamy o czymś innym. Potrzebujesz pomocy?
To proces nasycania przedmiotów magicznym lyrium, praktykowany początkowo przez krasnoludy. Wyciszeni korzystają z run, za pomocą których nadają przedmiotom magiczną moc. Tworzymy lśniącą poświatę, a także magiczne kostury czy płonące ostrza. Zabawne, że to właśnie fakt pozbawienia nas dostępu do naszych dawnych talentów pozwala wyciszonym tak sprawnie posługiwać się lyrium. Prawdziwy mag tego nie potrafi. Istnieją runy skrywające potęgę żywiołów, zwiększające siłę bądź szybkość. Właściwie każdemu zaklęciu można nadać trwałość, gdy użyć wystarczających umiejętności i odpowiedniej ilości lyrium. Naturalnie im potężniejsze zaklęcie, tym większy koszt przygotowania runy. Prawdziwa potęga kosztuje. Do widzenia. To nie wskaz...